Cześć wokaliści, dzisiaj podejmujemy temat, w zasadzie temat rzeka, jak nagrać dobrze wokal w swoich warunkach w domu. Zakładam, że macie interfejs audio kupiony i ten temat, jak podłączyć, jak to skonfigurować, jest już załatwiony. Do dzisiejszego poradnika wybraliśmy mikrofon pojemnościowy firmy Lewitt LCT 440 PUR. Jest on zasilany fantomowo, czyli 48 V. To Wam jest pewnie jasne. W studio fajnie brzmi, a w domu nie. Dlaczego? Dlatego, że nie mamy fajnie przygotowanego pomieszczenia. To jest jasne. W związku z tym, jeśli Ty nagrasz swoją piosenkę w kuchni, no to zabrzmi tak.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie śpiewałabym jak tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy.
Celowo nagrałem ten materiał w kuchni, po to, aby wszystko nam tam grało. Podłoga jest niewytłumiona, sufit również gra, więc pomimo tego, że meble są koło nas, no to mamy ten ambient pomieszczenia, a przecież chcemy się tego pozbyć. No to druga próba. Spróbujmy nagrać w pokoju. Ja wybrałem pokój dziecka, gdzie są książki, gdzie jest dywan, gdzie jest duże łóżko. No ale posłuchajcie, jak to brzmi.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym jak tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Gdybym ja mogła w ptaszka zmienić siebie, gdybym ja mogła w ptaszka zmienić siebie.
Mniej tego ambientu, ale dalej ten ambient będzie. Co zrobić? Prosty patent. Jedni się będą śmiać, drudzy nie. Macie szafę. W szafie są ubrania. Kładziecie mikrofon, budujecie sobie taką mini kabinkę. Jasne, będzie to sterylne, ale pozbędziecie się tego pogłosu nieprzyjemnego, którego nie chcecie mieć w nagraniu. Dodacie pogłos sztuczny i zobaczcie, posłuchajcie, tak to będzie brzmiało.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym jak tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Gdybym ja mogła w ptaszka zmienić siebie, gdybym ja mogła w ptaszka zmienić siebie.
Minus jest taki, że będzie duszno, ale jakieś rapy, jakieś proste wokale, proste pomysły gdzieś, gdzie chcemy komuś nagrać, pokazać, jak najbardziej można tego triku użyć. Pamiętajcie o kocu, pamiętajcie, no nam ta ścianka u góry troszeczkę spadała, no ale coś tam trzeba zawsze podłożyć. No i efekt jest taki, że to działa. Posłuchajmy w całości.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym jak tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy pod twym okienkiem i tylko dla ciebie. Gdybym ja mogła w ptaszka zmienić siebie, gdybym ja mogła w ptaszka zmienić siebie.
Pomoc za darmo, tak więc subskrybujcie ten kanał, na pewno będzie więcej takich informacji cennych dla Was. Budka z szafy, nie bójcie się tego pomysłu, budujcie swoje kabinki. Wszystkiego dobrego, na razie pozdrawiam, cześć.